Trzeba iść do przodu, a nie do tyłu.
Będziesz miał do mnie tego. Weź ogarnij dupę, sowa. Wyjaśniliśmy sobie kupę lat temu u Wunia, a ta coś się odpierdala? Już ktoś cię namówił? Żebyś był frajerem? No bo teraz na chwilę nie, ci nie rozumiem, sowa. Kupę lat temu sobie wyjaśniliśmy, a ty jeszcze coś tam masz wąty do mnie. A weź ogarnij, sowa, kurwa, dupę, bo to naprawdę nie życzę ci tego, że żebyś... Bo stracisz jakby, no, widzów przez to wszystko, bo robisz szum. Ja wiem, jesteś kobi- z kobietą, ty nie masz czasu na nagrywki i inne rzeczy, ale nie spinaj się do mnie, sowa. Bo na razie to ty też się kurwa spinasz, jakbyś szukał fejmu. Ja do ciebie nie mam, to weź ogarnij dupę, bo naprawdę no robisz z siebie frajera i pajaca teraz. Bo ja cię złapałem na TikToku, że zacząłeś tam coś gadać o mnie, tego i inne rzeczy. Weź ogarnij dupę. Nie rób z siebie frajera. Bo na razie to robisz z siebie frajera. Mówię to uczciwie i szczerze, otwarcie. Ale głupie zaczepki robisz, sowa. Mówię ci to poważnie. Już ludzie też mają na ciebie dosyć. Za takie głupie zaczepki. Weź ogarnij dupę, sowa. Bo naprawdę ja się wkurwię, to przy, przy, przejedziemy. Wyjaśnimy sobie cztery oczy na live'ie i zobaczymy, czy taki będziesz kozaczek. Sowa. Nie, ja cię nie straszę, bo nie mam zamiaru cię straszyć. Ale weź już odpierdol się ode mnie, bo to jest tak wkurwiające, że chętnie bym wsiadł z, z ziomkami i podjechał do ciebie. To nie jest tak daleko. I byśmy to sobie wyjaśnili. No sowa, weź ogarnij dupę. Zajmij się swoim kurwa życiem. My mamy swoje i weź się odpierdol, bo naprawdę doigrasz się i, i naprawdę przejedziemy i wyjaśnimy sobie to. Cztery oczy. Jeszcze ja odpalę live'a na YouTubie, na TikToku i zobaczymy, czy taki kozak kurwa będziesz, sowa. Albo nie bierzesz kurwa leka znowu i dlatego ci, ci odpierdala na łeb.
Ja tylko cię ostrzegam. Sowa. Bo to jest tu już zaczyna być wkurwiające, głupie zaczepki. To frajer by tak nie robił, jak ty. Widzicie, jak wam to wszystko układam? Przez swoje zachowania? No i widzicie. A wy nie wierzycie, nie wierzycie dalej, kurwa. Pierdolicie jak frajerzy niektórzy, że to jest... Naprawdę. Normalny człowiek by powiedział, dobrze, takie ma, e, musi odpocząć. Jest na urlopie. A wy to kurwa, nie wiem. Na wasze stryknięcie mam robić? Nie. No. Jestem na urlopie, chcę sobie od... <coughs> Sorry, odpocząć od debilów, którzy są frajerami, debilami, którzy tam pierdolą i plotki sieją jako frajerzy i tego typu. Widzicie, jak wam kurwa ukracam? Nie ma streamów na YouTubie. Miała być płyta. Płyta będzie w przyszłym roku. Widzicie, jak to wam spierdala? No widzicie. I czyja to jest wina? Moja kurwa czy wasza? Bo to jest na razie wasza wina, nie moja. Ja wystawiłem karty na stół, nie wy. Ale cóż. Role się odmieniły. Widzicie? Po chuj gracie ze mną. Bo miałem w tym roku uruchomić właśnie, żebyście wysyłali do paczkomatu paczki. Tak było kupę lat temu. Ale ja nie będę nic kurwa dla was coś robić, bo wy macie wyjebane na nas. Tak. To dlaczego ja mam coś od siebie dawać, jak wy kurwa nie dajecie kurwa? Rozumiecie kurwa? No właśnie. Tego kurwa nie rozumiecie. Dlatego przekrócam wszystko. No ale cóż. To jest wasza już broszka, nie moja. No widzicie, przegrywacie ze mną. Za każdym razem przegrywacie. Nie wygrywacie, tylko za każdym waszym krokiem przegrywacie. Bo kto jest frajerem? Ja czy wy? Tacy kurwa mądrzy Polacy kurwa poszli za Tuskiem. Kurwa. Ja pierdolę.
To już wolałem PiS. Bo były dotacje i inne rzeczy, a w kierunku Tuska chuj. Tacy mądrzy byliście, kurwa. Ja pierdolę. Trzeba być, być frajerem, żeby za Tuska, kurwa, głosować. No ale trudno. Głosowaliście. Jest Tusk. No to kurwa teraz jest. A to nie, to nie jeszcze mm, wszystko. Będą cięcie. Dalsze. To nie jest koniec tego typu. Co wy odjebaliście, Polacy? Na Tuska głosować? Ja pierdolę. Słuchajcie, ja tu, tu obiecywał i różne tam dotacje, nie dotacje i co? Fika z makiem. Yy, słuchajcie, widzowie, jak chcecie pozdrowienia, czy życzenia, czy dis, po trzy złote zapraszam do mnie. Wysyłacie mi, dla kogo to ma być, odgórnie to robię, ja przelewam, nie przelewam, kurwa, co ja mówię, ja pierdolę. Podałem numer konta, przelewacie trzy złote. Kto da trzy złote, to da. Może mnie ktoś przebić, tego typu. Taka jest prawda. No właśnie. Yy, po prostu są pozdrowienia, czy życzenia, czy dis po trzy złote. Podałem wam numer konta, przelewacie trzy złote, wysyłacie po odwiedzeniu, od razu odgórnie dostajecie. Zapraszam, zapraszam, bo nigdzie kurwa nie dostaniecie. Za trzy złote? Mm. Łobapie. No właśnie. Zapraszam, zapraszam, bo jest warte świeczki, bo dużo ludzi dostaje, jest, są zadowoleni ludzie, że ode mnie dostają za trzy złote. Tego typu. Proste. Tylko trzeba chcieć. Ja wiem, że to jest okres wakacyjny, zdaję sobie sprawę, dlatego nic się nie odzywam. Ale zapraszam. Pozdrowienia, życzę, czy dis po trzy złote. Numer konta wam podaję, przelewacie, wysyłacie mi potwierdzenie i odgórnie dostajecie. Albo chcecie być frajerami. No, no właśnie. To jest wszystko jest od was zależności. Czy chcecie być frajerami, czy idziecie do przodu, bo ja idę do przodu.
Mm. Przemyślcie sobie te fakty teraz, które wam tu mówię, tego typu. Głowa, trzeba iść z głową, a nie z dupą. Tego typu. Mhm. Widzicie? Tu takie Boża legenda internetu. Muszę kurwa was uczyć? <laughs> Kurwa. <laughs> No. Myślcie, myślcie. Tego typu. Zapraszam, zapraszam. Będę dalej robił dla was, bo dzisiaj ponad połowę ogarnąłem, bo dużo ludzi zamówiło. Kolej na was tego typu. A nie chcecie, wasze proszka, to zostajcie frajerami. A chcecie być frajerami? Chyba nie, co? Łobawem, jak się mówi. Przemyślcie sobie te fakty, zapraszam, udostępniajcie i trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Trzymacie się i czekam na wasze zamówienie. I trzeba być główką i nie być frajerem. Tego typu, wow.